Witam. Elektrolizy część druga. Bagnecik się moczył około od szesnastej, jest coś po dwudziestej drugiej. Na moje bagnecik może być, aczkolwiek pochwa, pochwa jeszcze na pewno raz wrzucę do elektrolizy. Czyli w sumie jeszcze trzeci raz nie zaszkodzi w takim odczynie z sodą oczyszczoną pomoczyć, no ale to już nie dzisiaj. Ale ogólnie bagnecik ładnie wyszedł. Pozdrawiam.